Jak widzicie, za mną stoi policjant. Wezwałem policję, gdyż po wczorajszym moim filmie, po filmie o dawaniu w szyję, napisał do mnie pan Jarosław. Ja się boję teraz, pan Jarosław, znaczy, ale nie Jarosław ten, że Żartosław, czy ten Idiosław. Po prostu normalnie Jarosław, taki zwykły Jarosław napisał do mnie. Dzień dobry, słuchajcie, po wczorajszym moim filmie o dawaniu w szyję napisał do mnie pan Jarosław. No i napisał mi tak. Znaczy nie mogę wam zacytować wprost, bo policja stoi, a poza tym głośniki by wam znaczy byłyby, mogły ten. Z tym, że ja będę, żeby to poszło w internecie, to ja będę szyfrem mówił, będę zamykał oczy spod niebieskich okularów, jak zobaczcie zamknięte oczy, to wtedy znaczy, że ja mówię szyfrem. Rybarski,
Dolnij się w ten swój zje b b any <laughs> łeb. Sługusów i morderców.
od kurwo, od eutanazji, albo ten twój koleś po fachu wojewódzki. Pierdolnijcie się w łeb, tylko mocno ścierwo je by, znaczy nie, przepraszam, bo zamknąłem oczy, ścierwo jady wy. Panie Jarosławie, nie mogę za kolegę wojewódzkiego obiecać, ale ja właśnie za chwilę dokonam uroczystego samopierdolnięcia się w łeb, tylko że muszę znaleźć odpowiednią ścianę. O, tu na przykład. Uwaga, żegnajcie. Panie Jarosławie, dziękuję, do zobaczenia. Ojej, ale wyjebałem, panie Jarosławie, dziękuję. Kurde, ręce mam jakieś inne, widzicie? O kurde, tu ciemniejsze, mama tu jaśniejsze. Muszę sobie zobaczyć w twarz, jak wyglądam teraz.
Żegnam was, trzymajcie się, jebać PiS.
Przepraszam państwa najmocniej za kolegę, przepraszam, no nie jebać, nie bać PiS, należy się nie bać PiS.
A nie być.
Nie bać PiS, jest. Teraz wiem, że żyję po prostu, wiem, że żyję po tym pierdolnięciu, prawda? Obiecuję, że już nigdy nie powiem o Jarosławie, że jest żartosławem Kaczyńskim. Od dzisiaj będę mówić, że on myśli, że jest żartosławem, ale jest tylko żałosławem Kaczyńskim. Żegnam się z wami bez zjebanego łba i moja matka nie jest już kurwą. I dziękuję to panu Jarosławowi, wszystko zawdzięczam, ale cały czas mam niebieskie okularki. A, o nie, czekajcie, nie żegnam się z wami, bo jeszcze niespodzianka. Bar! Walnąłem się w łeb i muszę to jakoś naprawić. A czym się strułeś, tym się lecz. A że nie mogę wypić ściany, to muszę wypić coś innego.
I ja chciałem panią spytać, co pani sądzi o Jarosławie Kaczyńskim. Jarosław. Jarosław is, you know, Jaro, Sław.
My dajemy w szyj.
Perfect. Perfect. Thank you.
Ojej.
You.